Kochani, miło mi poinformować, że jest coraz więcej osób, które chce pomagać naszemu małemu wojownikowi, superbohaterowi Wojtusiowi, który niezmiernie potrzebuje naszej pomocy. Tak jak już wcześniej powiedziałam, jedna nakrętka dla nas, a dla niego to jest bardzo, bardzo dużo. Kochani, bardzo serdecznie dziękujemy osobom, które pomagają nam w zbieraniu tych nakrętek. Dziękujemy podopiecznym specjalistyczno-opiekuńczej placówki wsparcia dziennego Barnimki. Serdecznie dziękujemy przedszkolu Rusałka, która podarowała nam bardzo dużo nakrętek. Wszystkie nakrętki zostaną przekazane rodzicom Wojtka i mam nadzieję, że razem uda nam się zrobić coś naprawdę pięknego. Pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do dalszego zbierania.